Cześć, z tej strony Łosiu, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale poświęconym serii Let's Play Free to Play. Dzisiaj w temacie War Thunder, niemieckie maszyny i tryb symulacyjny. Od razu powiem, że mamy dzisiaj bardzo ciekawy dzień, bo twórcy zrobili event, w ramach którego pierwsze zwycięstwo w danym dniu to nie podwójne doświadczenie, ale doświadczenie razy 5, więc naprawdę dobrze to wygląda. Z drugiej strony wprowadzili też taką zmianę, która pozwala nam dołączyć do istniejących gier, jeśli ktoś z nich wyjdzie, więc tym sposobem możemy sobie dołączyć do gry, która już jest zaczęta. Jak widzicie, tutaj nawet część osób już wyszła. Nie musimy dzięki temu czekać na to w kolejce tyle czasu. Ja na przykład już pograłem ze dwie bitwy symulacyjne dzisiaj i od razu mnie wrzuciło po prostu do rozgrywki. Nie musiałem czekać w kolejce, poczekałem może, nie wiem, z 5 sekund i już byłem w środku. Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy nie zakłóci to jakiegoś tam balansu, ale mam nadzieję, że to jest dobry pomysł i przynajmniej w kwestii kolejkowania, że to tak zostanie. Dzisiaj widać, że nad tym ostro pracują, bo nie ma możliwości zaobserwowania samolotów na niebie. Po prostu te bitwy już nie są łączone chwilowo na potrzeby tego rozwiązania i gracze lotnicy nie mogą się spotkać z pancerniakami na jednym polu bitwy. No mam nadzieję, że to jakoś tam szybko unormują. Nie będzie to duży problem. Tymczasem ja zajmuję pozycję tutaj gdzieś u góry na... Znaczy u góry. Jeśli chodzi o wysokość terenu u góry, ale generalnie jestem na dole mapy. No tak, to logiczne. Jadę Hetzerem, niszczycielem czołgów, który znacie chyba z moich live'ów. Coś tutaj... Mamy jakiś cel do okładania. Ja chwilowo nie widzę, chociaż tam na kierunku widać coś, że coś tam się kręci. Muszę bardzo uważać, chyba jest tutaj za szczeliną. Nie, nie wydawało mi się, wydawało mi się. Muszę być bardzo ostrożny. Mam wrażenie, że zakolejkowało nas dosyć wysoko i Hetzer... No. O, jest, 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 jest. O, i nie mogę podnieść lufy.
Udało się gościa zniszczyć pierwszym strzałem. Był pojedynek nerwów, ja miałem problem z tym, żeby ładnie wyprostować działo, bo tutaj teren jest pofałdowany, nie mogłem podnieść tak lufy wysoko. On zdaje się nie mógł tej lufy aż tak nisko opuścić. No i musiał zjechać. To dało mi tych kilka sekund potrzebnych do ładnego przycelowania i okazało się, że już po nim. Natomiast mamy tutaj T-34, które jest schowane za górką i niszczyciel czołgów. Tak, tak, tak. Na niszczyciela to ja będę musiał uważać. Chodź, Łosiu, podjedź, podjedź. Koleś jest w ruchu. Więc ładnie przyceluj i pach! Pięknie. Też cel został zniszczony. Mamy tutaj T-34, który ładnie daje nam szansę boczkiem. No i co? Wysprzątaliśmy górę. Nasza drużyna też tutaj nie próżnowała. I za nami jedzie ten niszczyciel czołgów Su-85, który ostatnio zmłóciliśmy. Nie 185. O! Dobra, zranili celowniczego, ale on na pewno nie przeładuje, zanim my nie będziemy mogli ocucić naszego gunnera. Udało się uszkodzić mu armatę. Najprawdopodobniej dwa razy zdążę nawet przeładować. Łosiu, ładuj, ładuj, ładuj. Pojedynek nerwów. Kto pierwszy? Kto pierwszy? Ja! Pięknie, pięknie, pięknie. Natomiast tam się pojawił jeszcze T-34. Na przedzie. Tak, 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 tak. Pięknie, Łosiu. Pięknie. I dobrze, dobrze. Walka w zwarciu. Muszę powiedzieć, że ten Hetzer bardzo ładnie się tutaj spisał, chociaż postąpiłem bardzo ryzykownie. Z drugiej strony nie miałem wyjścia. No, zwrotność ja jest jaka jest. Starałem się dynamicznie reagować, przewidziałem ruchy przeciwnika. Jakby objechał mnie z drugiej strony, to już byłoby po mnie. A tymczasem z kieszenią pełną kili ruszamy do bazy przeciwnika, żeby zrobić jakiś tam mały porządek. T-34, znaczy gracz z T-34 już nie pojedzie, bo stracił dwa czołgi. Gracz z niszczyciela czołgów Su-152 też już nie wsiądzie. Ładnie żeśmy ich wyeliminowali. Na mapie zostało jeszcze dwóch graczy. Pytanie teraz, gdzie są? Mogą być wszędzie. Słychać jakieś wystrzały.
O, kolejny koleś w Isie już odpadł, czyli też trafi jakby do hangaru, bo Isem można się przejechać tylko raz. Ja tutaj po krawędzi jadę. O, już lecę na punkt. No, drużyna przeciwnika straciła wszystkie swoje pojazdy, więc możemy powiedzieć, że to pierwsze dzienne zwycięstwo razy 5 jest bardzo, bardzo udane. Zaraz tikety drużynie przeciwnej spadną, dokładnie tak, i mamy zwycięstwo. Udało się je dowieść do końca. Muszę przyznać, że bitwa, mimo że symulacyjna, była bardzo dynamiczna. Na tak krótkim dystansie to z reguły walczy się tylko w bitwach arcade. Znaczy ja po prostu mam takie szczęście, że walczę w bitwach arcade. Bardzo dużo tutaj jakichś różnych ciekawych odblokowań. Co fajnie, że to doświadczenia razy 5 udało mi się uzyskać na Hetzerze, bo ten czołg wymaga, to działo samobieżne wymaga, ten niszczyciel czołgów w zasadzie wymaga u mnie jeszcze dużego rozwinięcia. Całkiem niezły wynik, jeśli chodzi o tego expa. I jakieś tam nagrody. Proszę, proszę, ikonki też pozmieniali. Słuchajcie, mam nadzieję, że wam się podobało. Kto dzisiaj jeszcze nie zrobił podwójnego doświadczenia dziennego daily, to ma szansę załapać się na premię razy 5. No i tyle. Chociaż pewnie jak oglądacie, to już jest po tym evencie, więc mam nadzieję, że też jakoś wam pójdzie. No, mam nadzieję, że wam się podobało. Mnie Hetzer w tym starciu mile zaskoczył. Kurde, powiem, że takiej zwinności się po nim nie spodziewałem. Mam nadzieję, że tak będzie też w następnych bitwach. I tyle. Dzięki, że oglądaliście. Do zobaczenia w następnych materiałach albo na polu bitwy. Trzymajcie się. Cześć.